Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak przyrządzam soczystą pierś z kurczaczka. A więc do tego będzie nam potrzebna pierś, jajko, mleko, bułka, mąka, pieprz, sól i czosnek oczywiście. Ja robię z czosnkiem, jest bardzo soczysta i fajna. Wcześniej przygotowałem sobie już pierś. Co ja robię? Kroję ją delikatnie w krateczkę, po to, żeby mógł ładnie do niej wejść czosnek. Wtedy jest bardziej soczysta. Solimy z dwóch stron, oczywiście. Tak samo robimy z drugą piersią. Troszeczkę pieprzu. A z druga strona. Dobrze, i teraz nacieramy ją czosnkiem z każdej strony. Czosneczek ładnie powchodzi w te szczelinki. Wtedy jest super. Dobrze, druga strona. Dobrze. Taką pierś odkładamy na pół godzinki, żeby ona się przegryzła. Także niech sobie poleży w lodóweczce i potem y, przystępujemy do smażenia. Piersi odstały już swoje, także możemy zaczynać. Ach, jeszcze taki jeden numer. Oczywiście dodajemy troszeczkę mleka do naszego jajka. Jeszcze wymieszamy. A więc tak, nasza pierś. Obtaczamy ją najpierw w mące. Wtedy zamyka mięso i ono jest bardzo soczyste i pyszne. Teraz oczywiście jajeczko i bułeczka. Ja już sobie wcześniej olej rozgrzałem na patelni, także od razu możemy smażyć. Proszę bardzo. O, już się nam smaży. Teraz zrobimy drugą w ten sam sposób. Mąka, jajeczko, bułka.
I smażymy. Smażymy około dwóch minutek z każdej strony. Także zaraz pokażemy. Po dwóch minutkach przewracam na drugą stronę naszą pierś. Wygląda pięknie. Złocisty kolor. Następne dwie minutki i podajemy. Dwie minutki z jednej strony, dwie, minut, dwie minutki z drugiej i nasza pierś jest gotowa. O, proszę bardzo. Wyłączamy i pokażemy, jak wygląda w środku. Proszę bardzo. Nie jest sucha i dlatego tak bardzo dobrze smakuje. Aż muszę spróbować. Jest wyśmienita. Naprawdę wyśmienita. Proszę zobaczyć jeszcze, no. Pokaż. Jest bardzo soczysta i dlatego taka pyszna. Dzięki, zapraszam na inne filmy. Na razie, hej.